Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krokol, kolejny odcinek z Batmana. Co dzisiaj ciekawego? Przekonajmy się. Eee, ostatnio był coś tam z miłością. Mi się podoba wyspa, która wygląda... Otóż ta, kolor nadziei, brzmi tak sympatycznie. <laughs> Więc sobie weźmiemy ją. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Jakieś ptaszory już widzę fajne. No to mi się podoba. Zobaczmy, zobaczmy. Odyn. U.
I'm picking up a distress beacon.
Mm, jedzenie.
It's Sandwalker.
Just as happened, just in time. Hope you can take care of some of the Reach dropships.
Aw, not the Reach! Bugs scare the diodes out of me!
There must be something on the body you can target, Cyborg.
Mm. Co jest? Będziemy ich napierdzielać? What ty dupisz?
Sandwalker, this is Martian Manhunter. We have engaged the Reach.
But why would a race of giant blue insects want to attack Odym?
A mogę...
Obviously because the Blue Lanterns have something they want.
Mogę też tego giganta wziąć?
The Reach want to steal our central power battery and consume its energy.
No też umie strzelać, co ty pierdzielisz?
See? I was right.
Taking out the Reach mothership is our greatest chance to succeed.
To chyba tak już na siłę akurat mi się wydaje.
Thank you. Please be careful and remember, all will be well.
No nie ukrywam, no to wygląda strasznie, jakby to było na, na siłę. O! No widzicie. No, yy, wracając, nie ukrywam, wygląda to strasznie, jakby było na siłę, że ten umie teraz latać, to się strzelać. Gdzie mam ich znaleźć? A, to nieważne. O, drugi! Nawet nie wiem z czego. Dobra. <clears throat> Idziemy w takim razie macki jakieś przypierdzielić. O, jeszcze mi ich przydupił. No, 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 co, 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 co? Jeszcze? Patrzcie, jak jej... Pyk, jej. Jeszcze? Ty ma... A on tak spieprzyła. Co teraz? Wlatujemy już do statku? Nie, jeszcze musimy dużo tego rozpierdzielić. Ewidentnie za dużo. Dobrze jest, widzowie. Krótko z nimi. Krótko, krótko. Nie ma, ja im nie dam. Nie na mojem... Na czym? Na mojej warcie. <laughs> Nie na mojej warcie! Dobra, strzałka pokazuje w prawo. O, mam ich, mam ich, mam ich, dobra. O!
I'm too scared to look.
Coś się zacięło na chwilę.
Did we destroy the ship?
Not yet, but I believe our strategy is working.
Kolejna.
Ileż można, no. Pyk, dobrze. Jeszcze? <laughs> Ha, kurde, patrzcie. Jeszcze raz? Nie pamiętam. Nie, nie, dobra, już, już zniknęła. Powiedz, że to już koniec. No powiedz. No powiedz. Ech. Nieważne, widzowie. Oj! To jakieś takie mocne. Dzisiaj jest w ogóle... Co jest dzisiaj za dzień? Ej, nie pamiętam. A nie, dzisiaj jest niedzie- niedziela, jak to nagrywam. E, dzisiaj u mnie, e, w mieście obok, e, są te food trucki. Ja pojadę sobie na food trucki, zobaczymy, czy tam coś dobrego jest. E, postaram się jutro Skylandersy nagrać. To jeżeli ktoś jest ciekawy, to wam dokładnie opowiem, co tam dobrego było, czy coś. Jeżeli będę pamiętał.
Martian Manhunter to Saint Walker.
Coś się muzyka zacina, nie wiem.
We have neutralized the mothership.
Dobra. Krótko jadę z nimi, co ja będę.
Did that sound scary to anyone else?
Chyba nie trafiłem.
Saint Walker? The signal is gone.
Dobrze. Już?
We must find and assist him now.
Już. Powiedz, że... O! Proste. Stateczek rozdupiony. Idziemy na wyspę. Tutaj też dużo złoli.
We need to find Saint Walker amongst all this chaos.
Mine.
This is where Saint Walker's signal was lost.
Biedny Flash.
He should still be close by.
Ale to ślicznie.
Well, it seems nice. Maybe we'll be safe here and not get ambushed.
Kwiatu... Nie kwiatuszki. Yy, motylki. Kwi kwiatuszki.
It's an ambush! We're not safe! It's not a nice...
Nic nie mówiłem, widzowie. Jakieś robaki. Kurde. Dużo ich tutaj. Tak bardzo... Yy, przyrodniczo. Co to jest? Motyl? Albo kruszarka. Nieważne. Nic nie mówiłem, widzowie. Nic nie mówiłem. Piu. E, na tym, w trakcie streamów na YouTubie, nie, na Twitchu, na które zapraszam bardzo serdecznie, tam już kończymy tą, powoli tą LEGO Batman dwa, więc zapraszam do oglądania, jeżeli tam na przykład byście chcieli czegoś się dowiedzieć ciekawego.
Whoa! If I had arms that big, think of how much stuff I could carry.
Zapisy streama robią całkiem fajne wyświetlenia.
Oh, man!
Więc spoko.
I don't even want to think about what that tentacle's attached to.
A my se lecimy. Ostatnio się bardzo wciągnąłem w
Threat, but we must pass.
Przynajmniej przeprosił. O, ty agresywny.
Oh dear. Perhaps I should have offered instead.
Am, niam, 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 niam.
You said you've got cookies? I want cookies!
Mm, ciasteczka. Ostatnio się bardzo wciągnąłem w le... Nie w Lego. W Hogwarts Legacy. Mam dosyć sporo odcinków nagrane na zapas. Jest to też z powodu takiego, to już chyba mówiłem na jednym z odcinków, że bardzo możliwe, że pojadę na wakacje do Niemiec, więc nie będę miał czasu nagrywać odcinki, ale nie wiem, to nie jest pewne, nie? Żeby nie było. Więc możliwe, że będę nagrywał. Ale tak to lepiej mieć na zapas niż nie mieć, nie? Dobra, co ja tu mam zrobić? No tak, pewnie mi cyborg będzie potrzebny. Bo co jak co, ale on ma możliwości. A no tak, przecież on może strzelać tymi bombami. Dobra, cyborg, tam, pam, o, pyk. Pyk. Rzucisz skały. Będzie git.
We did it!
Dobrze.
Do you think it's really gone? I don't think we should wait to find out. Unless it comes back with presents for us.
Dawaj. Dawaj, cyborg. Dobra, rozhuśtaj się. Dobrze. <laughs> Podobało mi się. Dobra. Pyk, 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 pyk. Ale łatwo z nimi. A jestem idealnym wojownikiem e, dla tego... Dla tej gry. Ostatnio w ogóle... E, ole serię puścił. <laughs> Ostatnio widziałem kanał na YouTubie. Hmm, chyba anglojęzyczny. Chociaż zauważyłem... O. E, dużo ich. Zauważyłem, że YouTube chyba tłumaczy zagraniczne tytuły na polskie, jeżeli coś jest. Tak mi się wydaje. Bo wyglądał ten kanał na zagraniczny, a tytuł był po polsku, dlatego się tak trochę zastanawiałem. E, może tak zaczął, nie wiem. No i widziałem kanał, który oceniał w każdej grze Lego e, najpierw e, chyba głównego bossa, przeciwnika, albo, albo najdroższą figurkę, no, różne takie rzeczy. I to mi się wydawało naprawdę ciekawe. Ja jestem za to, żeby też coś takiego może zrobił. E, jak? Czy on ma, ma strój magnetyczny? Bo tam widziałem do góry te coś z magnesami. O. E, no, jestem za tym, żeby też coś takiego zrobił, tylko że tak powiem bardziej po swojemu. Eee, ale go karmię, ty. Smacznego.
Ale zwymiotował, ale ty jesteś flejtuch, ja cię tak karmię, ty wymiotujesz moim jedzeniem. Ale tu, nie widzowie? Nie wybrzydza się. No właśnie.
I fear that at this size, my chances of fighting this tentacle are not good.
Don't worry, Manhunter. I'll help. As long as I can keep my distance.
Aha, czyli cyborg musi tutaj to zrobić. No dobrze. No dobrze. Dobrze? A nie, dobra, nieważne, tam jest magnes do ten. Tu. A żeście debila wygra- wy wybrali do oglądania. <laughs> Nieważne. Co jest? Nie rozumiem. Aha, dobra. Czaję, bo ten powinien tam być i, się, i sobie przejść za ten czas, kiedy ja ee, będę po prostu to odwalał. No. Teraz mogę. O! Ale to jest inteligentne, widzowie. Bardzo mądra gra. No i super. <laughs> No. Co ja mówiłem? A, i żebym zrobił też taką tier listę. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. E, oczywiście na samym końcu, jak już e, przejdę sobie te wszystkie gierki Lego, wtedy za to coś może takiego wymyślę.
It's Saint Walker. We have to save him.
He's being held by those magnets! I think I can free him! I still don't see what's in it for us.
Na luziku, da radę, chłopak. No. Bo ja bym coś takiego chętnie zrobił i sobie chętnie to ocenił. Tylko tak na żywioł leciał, nie? Nie przygotowywałbym się. W sensie przygotować bym się przygotował, żeby wiedzieć, jakie na przykład jacy byli przeciwnicy. Zrobić normalnie tier listę i inne duperele. Tylko bardziej chodzi o to, że nie przygotowywałbym się nie, takim, że nie zastanawiałbym się, yy, który byłby lepszy już przed odcinkiem. Ale no.
Thank you for your help, my friends. I hoped you'd come in time.
Dobra.
Saint Walker, we disabled the Reach mothership, but they're still attacking.
O.
A Scarab God is heading for the Blue Lantern power battery.
Możemy nim grać. Co ty gadasz?
We have to stop it.
Ale pokczamp. Dawaj. Ale se wybrał, nie? Coś do wykopania i ten wziął szklankę. Łopatę by jakąś wziął, albo chociaż rękę do wykopywania tego szybciej. Ja nie wiem.
A to co jest?
Many thanks, my friends. The Blue Lanterns are indebted to you.
Mhm.
We require your assistance to revert the damage Brainiac caused.
I hope I can help.
Pajączek. No tak. Już? Co wy gadacie? Kolor nadziei, achievement get. PogChamp. Czyli mamy kolejnego panoucka do naszej e, ekipy. Nie pamiętam. E, raz, chyba trzy jeszcze zostaje takie poziomy, jeżeli dobrze pamiętam. A mam nadzieję, że dobrze pamiętam, bo ja nie jestem dobry w pamiętaniu rzeczy. <laughs> Ale to na spokojnie. Czy dobrze? Trzy chyba mini zestawy odkryłem. Jak najbardziej. Święty Pielgrzym. Porąbany. No, więcej do tych klocków nie dostaniemy, ale cóż, wracamy w takim razie do naszej satelity chyba.
Are we there yet? There yet? Are we there yet? Are we there yet?
Daleko, jeszcze daleko, jeszcze daleko, jeszcze daleko, to jeszcze.
Brought him along.
Da, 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 da. Co? Ta! <laughs> Głupie jak but. Dobra. To by było w takim razie na tyle. Zaraz, w następnym odcinku zobaczymy, co teraz. O, gryzi, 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 gryzi. Dobra. <laughs> W takim razie ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się już w kolejnym odcinku jutro ze Skylandersów i zapraszam również na inne socjale, co są w opisie. Do zobaczenia. Cześć.